Jestem dzisiaj z Bedoesem. Zrobimy przetagi, czyli sprawdzimy, jaka piosenka wpada mu do głowy, gdy usłyszy dany producent tag.
B D S M dwa jeden pięć, pełna ksywka.
A zapomniałem, przepraszam.
Metro Boomin want some more, nigga.
Dab language.
Look, look. Yeah, yeah. I fucked it and washed out my dick with the curtain.
Wake up, filthy.
Wake up filthy? No to...
Mhm.
<laughs> Niestety nie jestem, ale bardzo chciałbym być.
Jesteś wampem, jesteś opium? Musisz trochę zmienić styl ubioru.
Wiem, muszę zmienić styl ubioru, ale motor w sumie trochę pasuje.
No.
No co, Poland. Nie zaskoczę.
Wake up, filthy.
A na pewno jakiś Y G. A, Y G.
Tak, Y G ma dużo, no. Albo Migosi.
Tury ten bury.
Think I'm killed, wanna be.
Może jeszcze jakiś... Jezu Chryste, Kubi! Czym ci się tak kojarzy?
Eee, już nie słucham raczej takiego gówna. Ta ekipa dwa tysiące sto piętnaście.
Aha. Chłopaki, zamknijcie drzwi na chwilkę.
Będzie jak na hotelu Mafia z Kinem Zimmerem.
Nie, będzie lepiej.
<laughs> Będzie lepiej? A masz gumy? Co?
Co?